Następny przystanek. Rondo Śródka. Rondo Śródka. Następny przystanek. Rondo Śródka. Rondo Śródka. Następny przystanek. Zawady. Przystanek na żądanie. Zawady. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Koronkarska. Przystanek na żądanie. Koronkarska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Studzienna. Przystanek na żądanie. Studzienna. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Rynek Wschodni. Rynek Wschodni. Następny przystanek. Główna. Główna. Następny przystanek. Bałtycka. Bałtycka. Następny przystanek. Gdyńska. Przystanek na żądanie. Gdyńska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gdyńska jeden. Przystanek na żądanie. Gdyńska jeden. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gdyńska dwa. Przystanek na żądanie. Gdyńska dwa. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Gdyńska, Karolin. Gdyńska, Karolin. Następny przystanek. Kozie Głowy, Osiedle Karolin. Kozie Głowy, Osiedle Karolin. Następny przystanek. Kozie Głowy, Krótka. Kozie Głowy, Krótka. Następny przystanek. Kozie Głowy, Działki. Przystanek na żądanie. Kozie Głowy, Działki. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Kicin, Janszera. Kicin, Janszera. Następny przystanek. Kicin, Szkoła. Kicin, Szkoła. Następny przystanek. Kicin. Koniec trasy. Kicin. Koniec trasy.